Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku naszych rozmów, w których przechodzimy od jakiejś pustki, jakiegoś braku do, do pełni. I ostatnio rozmawialiśmy, wprawdzie ja nie rozmawiałem, ale któryś z Was wydaje się, że tak, o braku, o pustym domie, o braku potomstwa. Dzisiaj sobie trochę porozmawiamy na inny temat, na inny brak. No i rozmawiamy jako dominikańscy bracia studenci w ramach akcji Twój Brat.
Mówił to brat Mateusz, ja jestem brat Łukasz, jest z nami też brat Marcin.
Bardzo mi miło.
Tak, cześć.
No to a propos tego braku, to może zacznę, bo słuchałem ostatnio takiej piosenki Luxtorpedy. Nie jest to żadne lokowanie produktu, choć Licę raz poznałem, ale to nie mogę powiedzieć, że jesteśmy jakimiś znajomymi. <laughs> Ale mm, Luxtorpeda ma taki utwór Pusta studnia. Nie wiem, czy słuchaliście. Zachęcałem was, żebyście posłuchali.
Nie, nie słuchałem jeszcze, nie, nie.
Ojeny. <laughs> Dobra, ale
Może po tej rozmowie, jak wiesz, będzie interesujące, to się skuszę.
no może tak, jak będzie interesujące. <clears throat>
Wychillujemy jakoś.
Ale w, ty, w tym utworze tam padają bardzo ciekawe słowa, które też można interpretować, myślę, teologicznie w jakiś sposób, albo na pewno psychologicznie, bo w niej Hans nawija w pierwszej zwrotce o studni, która jest bardzo piękna, tylko nie ma w sobie wody. Pusta studnia, monument zbudowany dla ozdoby. I, i to jest ciekawe, że można ten utwór interpretować w takim kluczu, że ta studnia oznacza człowieka, nie? Że, że studnia to jest człowiek. I ta studnia jest pusta, czyli nie ma czegoś takiego, co jest typowe dla, dla bycia studnią, to jest posiadanie wody, a skoro ta, ta studnia jest pusta, no to nie ma czegoś kluczowego. I wydaje mi się, że można ten, ten brak wody interpretować w tym utworze jako brak takiej bliskości z inną osobą, nie? I kiedy sobie o tym pomyślę, to chyba faktycznie tak jest. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale że Właśnie człowiek bez relacji jest trochę pusty, nie? My jesteśmy stworzeni do tego, by tworzyć jakąś relację, nie? Z, z innymi osobami.
No, dla mnie pełna zgoda. Ja, ja się zgadzam, to jest nie psychologicznie nawet przecież jedna z takich podstawowych informacji, że e, jako ludzie jesteśmy po prostu istotami relacyjnymi.
Tak, tak. Są takie badania Harvard Study of Adult Development, prowadzone od trzydziestego ósmego roku na dużej grupie ludzi z różnych warstw społecznych, o różnym wykształceniu, kolorze, kolorze skóry.
<laughs> O, jaki akcent, Łukasz.
Tylko co jest ciekawe, to są badania prowadzone przez prawie że całe życie tych osób, bardzo długo, tak zwane badania longitudinalne. No i tam się wyłania jeden wniosek, że tym, co nam daje szczęście, satysfakcję z życia, poczucie spełnienia, nawet zdrowie, są właśnie relacje. Niezależnie kim jesteśmy, czym się zajmujemy, relacje.
Ale re- relacje z osobą, nie chodzi o relację do przedmiotu na przykład, bo ja mam jakąś relację teraz z tą szklanką.
Tak. <laughs> Nie, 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 nie.
W pewnym sensie masz, no tak, tak. No i słuchajcie, jak tak mówicie, to ja sobie trochę pozbierałem te wszystkie elementy w całość pewną, bo mówimy trochę o relacjach, mówimy trochę studnia, jakiś temat wokół wody czy wokół braku wody. No mi się to kojarzy przede wszystkim z sceną w Nowym Testamencie, z rozmową Jezusa z Samarytanką przy studni. Nie? Jest ta sytuacja, że Jezus przychodzi do Samarii, do innej krainy, no i tam uczniów wysyła, żeby zakupili żywność gdzieś do okolicznej wsi i wtedy przychodzi w bardzo dziwnej porze, takiej specyficznej, nie? Bo to jest południe, więc normalnie ludzie po prostu się kryją, gdzieś chowają przed tym skwarem, to jest Bliski Wschód, nie? Każdy dziękuje za choć, choćby odrobinę cienia. A przychodzi Samarytanka, chce zaczerpnąć wody i wywiązuje się ta niezwykle ciekawa dyskusja.
To jest czwarty rozdział Jana, prawda?
Tak.
Tak, tak. Możesz przeczytać w sumie, żeby, żebyśmy mieli taki...
Mogę przeczytać, tylko muszę najpierw znaleźć ten fragment. Jak z...
Spokojnie, poczekamy.
Tak, bo to nie jest przypadek, że ona tam idzie w samo południe, czyli w czasie, kiedy normalnie nikt nie chodzi po wodę.
To jest ciekawe.
I, i w tej rozmowie to się wyłania.
No tak, słuchajcie, już mam czwarty rozdział. Od początku go czytać, czy tam dopiero od tej...
Wiesz co, wybierz fragment, jak uważasz w sumie, jak, jak nam będzie wygodniej do dyskusji.
Jeśli chcesz i masz taką możliwość, wesprzyj nas w naszej formacji do kapłaństwa i kaznodziejstwa. Wejdź na stronę twój brat kropka p l, tam znajdziesz więcej informacji.
Mhm. Dobra, Jezus musiał przejść przez Samarię i przybył do miejscowości samarytańskiej zwanej Sychar, położonej niedaleko posiadłości, którą przekazał Jakub swemu synowi Józefowi. Tam znajdowała się studnia Jakuba. Jezus, zmęczony przebytą drogą, usiadł obok studni, a było to około godziny szóstej. Czyli trzeba dodać sześć godzin do tego, prawda?
Dwunasta.
Według tego, co mówiłeś.
Nadeszła wtedy kobieta, Samarytanka, aby zaczerpnąć wody. Jezus poprosił ją: daj mi się napić. Jego uczniowie natomiast poszli do miejscowości, aby kupić coś do jedzenia. Kobieta odparła jednak: jakże ty, Żyd, możesz prosić mnie, kobietę samarytańską, o wodę? Żydzi bowiem nie utrzymują kontaktu z Samarytanami. Na jej słowa Jezus odpowiedział: gdybyś znała dar Boży, a także wiedziała, kim jest ten, kto ci rzekł, daj mi się napić, to byś go poprosiła, a on dałby ci wody żywej. Kobieta zawołała wtedy: Panie, przecież ty nie masz nawet czerpaka, a studnia jest głęboka. Skąd więc weźmiesz wodę żywą? Czyż, czyżbyś był większy od naszego ojca Jakuba, który dał nam tę studnię? Zresztą on sam z niej korzystał, jego synowie i trzody. Wówczas Jezus oznajmił jej: każdy, kto pije tę wodę, nadal będzie odczuwał pragnienie. Kto natomiast, kto natomiast napije się wody, którą ja mu dam, już nigdy więcej nie będzie odczuwał pragnienia, gdyż woda, którą mu dam, stanie się w nim obfitym źródłem na życie wieczne. Kobieta poprosiła więc: Panie, daj mi takiej wody, abym już więcej nie odczuwała pragnienia i nie musiała przychodzić tutaj i czerpać. Myślę, że wystarczy.
Mhm.
Możemy, to jest długa perykopa, nie?
Tak.
No.
Ale zawsze jak jest jakaś dyskusja odnośnie wody, to mi się później chce pić, także przepraszam was bardzo, ale
Ze studni masz tą wodę?
nie mam ze studni, ale mam czerpak.
<laughs> Okej.
Tam się potem pojawia ten wątek, że ona miała pięciu mężów, w zasadzie ma takiego szóstego, może nie całkiem męża. I ona to pokazuje, że cały czas szuka tej relacji, jakiejś bliskości i cały czas jej nie znajduje.
No bo tutaj trzeba dodać, nie, że ten, to, to że miała pięciu mężów, wiąże się z tymi listami rozwodowymi, czyli jak, jak dobrze kojarzę, to jest tak, że ten, ten mąż musiał gdzieś publicznie przeczytać taki list, w którym znajdował się jakby powód, dlaczego oni już nie będą ze sobą razem. Więc ta kobieta musiała się nasłuchać mnóstwa jakichś strasznie raniących rzeczy, nie? Dotyczących jej osoby i to nie raz, tylko pięć razy. I z jakimś takim brakiem przychodzi, przychodzi do Chrystusa. Chyba z takim właśnie bardzo podstawowym brakiem, nie? Jak mówimy o tych relacjach, no to zobaczcie, że woda jest czymś takim. W sensie człowiek może tam, nie wiem, z czterdzieści dni, czy właśnie mniej więcej, czy miesiąc wytrzymać bez jedzenia bodajże, zgodnie z jakimiś tam danymi, mniej więcej coś, coś takiego, a bez wody kilka, kilka dni mi się zdaje, że to jest, jest jakiś, jakiś
Mhm. Aha, bez jedzenia, to tak. To jeszcze.
Mhm.
taki maks.
Mhm.
E, Bez wody nie byłoby życia na ziemi, nie? Woda jako coś w ogóle takiego fundamentalnego i to mi się jakoś bardzo mocno skleja z tym, że e, potrzeba osobowej relacji
No tak, nie? Tylko że akurat w tym fragmencie, w którym przeczytałem, to właśnie Jezus pokazuje, że, że tu nie chodzi tylko o taką wodę zwyczajną, taką wodę, jaką ma na myśli Samarytanka, nie? Czyli taką, którą po prostu można zaczerpnąć ze studni, ale on mówi o tej wodzie żywej, nie? Czyli, czyli właśnie o czymś więcej niż tylko wodzie, co jest nam potrzebne do życia, jak jakiejś wodzie żywej, którą daje tylko, tylko Bóg, nie?
w tym głębszym znaczeniu, nie? Bo w tym, w tym podstawowym to chyba chodzi o ten, o wodę, w sensie o jakiś strumień, o coś, w sensie o jakiś ruch wody,
No.
Źródlaną.
że, że tam woda jak te, przy takich temperaturach to jak, jak tak stała w miejscu, to się nieciekawe rzeczy zaczęły robić, więc woda żywa jest zdatna jakby do picia, że po niej się, że będzie żyło dalej, że tak powiem, po tej żywej wodzie.
Mhm. Mhm.
Tak, i tam mówią o tej wodzie żywej, źródlanej, tylko mają jakby troszkę coś innego na myśli. Samarytanka tą wodę, wodę, a Jezus coś więcej.
A że Jezus mówi jeszcze w tym głębszym sensie, o którym ty mówisz, Marcin, nie?
No dokładnie, bo tu Jezus powiedział, że każdy, kto pije tę wodę, nadal będzie odczuwał pragnienie. Kto natomiast napije się wody, którą ja mu dam, już nigdy więcej nie będzie odczuwał pragnienia.
Mhm. A to jest ciekawe, z czym wam się kojarzy ten fragment w ogóle, w sensie...
Co, no ja, ja w ogóle myślę nad czym, nad tym, czym jest ta woda, nie? O czym on mówi, nie? Co może być taką wodą, żeby nie odczuwać więcej pragnienia? Czym mogę się tak zaspokoić, żebym jako, jako człowiek czuł się, wiesz, nasycony na wieki, nie? <laughs>
Mhm, mhm.
No tak to może tylko Bóg nasycić człowieka.
Tak, tak samo jak z pokarmem, nie? To, bo to mi się od razu... Jest seria takich skojarzeń, nie? Pewien mój taki strumień świadomości, to mi się też kojarzy, kojarzy z manną e, i z, jako tym chlebem takim, który jedli ojcowie na pustyni, a poumierali. Tutaj też Jezus mówi, a teraz chleb, który ja wam dam, e, to, to człowiek jakby nie umrze po nim.
Mhm.
I myślę, że tutaj możemy iść w podobną stronę, że e, Jezus daje taką, taką wodę i teraz pytanie, co to jest? Być może to możemy nazwać jako po prostu relację z Nim, osobową relację z Jezusem, który jest Bogiem.
Mhm. Które się pewnie jakoś zrealizuje dopiero w wieczności, nie?
Tak, tak.
Aczkolwiek już teraz możemy nawiązywać z nim, z nim relacje.
Ale czy, czy macie, macie może jakąś taką scenę biblijną ze Starego Testamentu, która się wprost narzuca?
Ja myślę, że Mati, ty masz na pewno taką scenę, <laughs> ale i to pewnie nie jedną.
Ja myślę, że mam, że mam jedną.
Mati, Mati jest biblistą z zamiłowania. Mati jest biblistą.
Teraz to <laughs> czuję się taki onieśmielony tym, ale... E, No ja bym, ja bym wam zwrócił chyba uwagę, to mnie jakoś bardzo tak dotknęło, że są takie trzy sceny starotestamentalne, które wprost się tak bardzo ściśle łączą z, z tą sceną Jezusa z Samarytanką przy studni.
Oj tam, oj tam.
Mhm.
To jest moment, gdy Abraham wysyła swojego sługę po to, żeby znalazł żonę dla Izaaka. To jest jeden moment. Mamy scenę Jakuba przy studni, gdzie potem jakby spotyka i poznaje Rachelę.
Mhm.
I mamy jeszcze jedną scenę, gdzie, gdzie Mojżesz, to jest w Księdze Wyjścia gdzieś tam na początku, gdzie Mojżesz jest w kraju bodajże Madianitów i on tam też spotyka chyba siedem córek przy, przy studni, cór, córek pewnego kapłana
O.
Swoją mhm. przyszłą żonę Seforę.
i później tam ma Seforę, tak.
Mhm.
O.
Tak, to są takie trzy, trzy te. I wiecie, co jest cieka- ciekawe tutaj? Że schemat jest w każdej z tych scen dokładnie taki sam.
Mhm.
To znaczy, nie, właśnie nie, ale nie to, ale już ci powiem jakby o, o co chodzi, bo jest tak, jest jakiś człowiek, jakiś typo, który wychodzi do zupełnie innego kraju.
Ale też koło południa się spotykali, czy nie? No. Okej, okej.
To jest pierwsza rzecz, w jakiś zupełnie inny rejon, jakąś inną krainę geograficzną.
Okej. Tak, tak jak Jezus do Samarii.
Tak jak Jezus do Samarii.
Okej.
Później e, przychodzi kobieta bądź kobiety do studni, e, żeby, tak jak Samarytanka, <laughs> żeby zaczerpnąć wodę, bądź e, i, i teraz ten, ta osoba, ten, ten mężczyzna albo daje tą wodę, albo prosi o tą wodę.
Tak jak Samarytanka.
Tutaj w, w zależności, ale jest, jest, jest ten temat wody.
Okej.
I teraz daj mi pić.
Jezus prosił, mówiąc, daj mi pić. Okej, jest, jest podobieństwo.
Wszystko się zgadza, nie?
Okej, no.
Teraz jest ostatni element, który no tutaj to, to już jest takie kontrowersyjne, ale też niesamowicie ciekawe, że do tej pory te wszystkie sceny ze Starego Testamentu kończą się po tej scenie ze studnią i z wodą, to prowadzi wszystko do małżeństwa. Jakub z Rachelą, ten, ten sługa, który, który znalazł dla Izaaka żonę i tak samo Mojżesz i Sefora.
Aha, tylko Sefora, nie te siedem córek, tylko jedna, tak? Sefora, okej.
Tylko jedna, tak.
Mhm. <laughs> Zastanawiałem się właśnie, czy siedem.
Tak. I teraz pytanie, pytanie jak to, jak to nam daje, jaki to nam daje obraz, nie? Niesamowity do, do tej sceny Jezusa z Samarytanką. Bo mi się to kojarzy z, z dwoma rzeczami, że no
No ale Jezus się nie ożenił z Samarytanką, on był bezżenny z tego co wiem.
tak, no oczywiście, że był bezżenny, tylko e, wiesz co, wiesz co Marcin, e, jakbyś popatrzył na to e, jako taką metaforę, nie?
Sprawdzam faktycznie. Mhm.
Metaforę, czyli coś, co nie miało miejsca rzeczywiście, tylko spojrzymy e, na to w sposób metaforyczny, to Mógłby to być na przykład taki trochę anachronizm, nie?
Okej, dobra, dobra, <laughs> postaram się.
Bo wiadomo, że to, co jest opisane, te sceny z życia Jezusa, no były spisywane tam kilkadziesiąt lat później po tych wydarzeniach z życia Jezusa. I teraz moglibyśmy to potraktować jako taką tą Samarytankę, jako taką figurę w ogóle późniejszego chrześcijaństwa, tego nie pochodzącego od Żydów, tylko pochodzącego od, od, od pogan, tak to, co później święty Paweł rozwijał przez tą swoją działalność. I wtedy mamy taką właśnie Chrystus jako oblubieniec i Samarytanka jako oblubienica w znaczeniu w ogóle Kościoła, który się wywodzi od pogan. I to już uważam jest, jest bardzo mocne. Ale mnie osobiście jakoś urzeka jeszcze, jeszcze ta druga interpretacja, tak szybko bym ją powiedział. To jest interpretacja, że z tymi wszystkimi brakami i poranieniami, jakie ma ta Samarytanka, ona przychodzi do Chrystusa i ona się spodziewa być może, że on zapełni, zapełni ją, jej pustkę, ale myślę, że w bardzo podobny sposób jak do tej pory była zapełniana przez tych jakby kolejnych mężów, że być może oczekuje, że, że znowu będzie jakoś to samo, że znowu wzbudzi jakoś zainteresowanie po prostu mężczyzny, a Jezus tak zapełnia jej pustkę, ten jej brak, ale w zupełnie inny sposób niż ona się spodziewa. Daje jej coś, co zupełnie przekracza, nie?
No właśnie ja pomyślałem o tym samym, nie? Że ona miała, miała już pięciu mężów, nie? I nadal, i nadal była niezaspokojona w tym znaczeniu, że nadal odczuwała jakieś pragnienie, nie?
Relacji, jakiegoś zrozumienia, nie?
I teraz przychodzi Jezus, który jest jakimś typem takim...
No.
W Starym Testamencie pojawiały się podobne motywy, że facet spotyka się przy studni i później żeni się z tą kobietą, którą tam spotkał. No Jezus, wiemy, że, że się nie żeni z tą Samarytanką, ale jest jakąś odpowiedzią na spełnienie ty, tych jej braków, tej jej potrzeby, tej jej pragnienia, nie? Które ona, ona miała. No ciekawa interpretacja.
Tak. Chcę jej pokazać, że ta relacja najważniejsza, najbardziej podstawowa, najbardziej jedyna, która zaspokaja, to relacja człowieka z Bogiem.
Mhm.
No i potem z Kościołem, który jest tą rzeczywistością Bożą na ziemi i który też się opiera na relacjach. Nie? To nie jest tak, że każdy z nas ma tutaj swoją indywidualną relację z Bogiem, tylko my to też przeżywamy razem z innymi.
No tak, bo Kościół to wspólnota, nie? Przede wszystkim.
Taka wspólnota to ludzie, a z ludźmi się ma relacje.
To <laughs> Dokładnie. <laughs> Wszystko się zgadza.
I to jest też ciekawe, że tam się pojawia ta woda żywa, nie? I jest taki fragment też w Ewangelii Jana, gdzie Jezus mówi o tej wodzie żywej. To jest siódmy rozdział.
O, masz zapisane.
Tak, tak, ale wiesz, ty masz pismo, więc lepiej będzie przeczytać.
No my sobie tutaj spojrzymy, a możesz śmiało, Łukasz, przeczytać nam.
To my sobie spojrzymy spokojnie.
W, w ostatnim zaś, najbardziej uroczystym dniu święta, Jezus stojąc zawołał donośnym głosem: jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w niego. Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony.
Mhm. To mamy odpowiedź na nasze pytanie, które Marcin na początku zadał, co jest tą wodą w tej relacji, że to jest sam Bóg, sam Duch Święty, nie?
No tak. Co jest tą wodą?
Tak, ten Duch Święty, którego mamy od chrztu, który działa w nas, działa w Kościele i On te relacje tworzy. Nasze z innymi, nasze z Bogiem.
Jakoś nas prowadzi, nie? Żeby, żeby te wszystkie rzeczy, które są takie poranione, często nieudane, że jeżeli mu się powierzymy, ja to sobie jakoś tak, tak, tak odbieram i też często się staram w ten sposób modlić, żeby, żeby Duch Święty prowadził właśnie przez to życie, przez te wszystkie wybory, które mamy, często trudne decyzje, no to jeżeli spojrzymy i jakby zaufamy Mu, to, to ja myślę, że ta, ta perspektywa bardzo dużo zmienia, nie?
Mhm.
Że się powierzamy Duchowi Świętemu.
No to jest ciekawe, ja tak sobie myślę, dlaczego Jezus porównuje Ducha Świętego akurat z wodą? Ale kiedy sobie zdaję, zdałem sprawę z tego, że woda jest tym, co jest najpotrzebniejsze, najbardziej potrzebne, przepraszam, do życia, nie? No to, no to Jezus chce pokazać, że moje życie jako człowieka będzie pełne dopiero, kiedy ja będę czerpać od Ducha Świętego, nie? Że ja po to żyję, żeby jakoś wejść w relację z Duchem Świętym, żeby wejść w relację z Bogiem.
Mhm.
Wtedy moje życie jakoś się dopełnia i jakoś, no właśnie, ta, ta pustka, która gdzieś była wcześniej, jeżeli człowiek jest studnią, no to, no to może być zapełniona, nie?
Staje się dużo pełniejsza i też odnawia, nie?
Tak.
Odświeża, tak jak woda człowieka, dodaje mu sił nowych.
Mhm.
I sam mogę dawać, nie? W sensie, jeżeli ja jestem studnią, która ma w sobie wodę, nie? Czyli mam w sobie Ducha Świętego, to ja mogę dawać innym też tą wodę, nie? Że w sensie, że ktoś inny może zaczerpnąć ode mnie, nie wiem, nie? Żeby, mm, tak przypominają mi się takie słowa, y, które mówił taki, taki mój znajomy biskup Szymon Stułkowski.
O, masz znajomego biskupa.
Takie znajomości.
<laughs> To on, on mówił o tym, żebyśmy się stali twarzą Ewangelii. Nie? To, może to nie był jego tekst, nie? Ale on często, często nam powtarzał, żebyśmy się stali twarzą Ewangelii. Nie? To myślę, że taka studnia, z której można czerpać, to jest ta sama metafora, nie? Że ludzie widząc mnie, ciebie, ciebie, <laughs> was, to, To mogą dostrzec Boga, nie?
Studnia, która się przelewa, z której ktoś inny też, kto doświadcza braku, może zaczerpnąć i wtedy już między nami też się tworzy relacja, nie? Patrzcie, to jest też ciekawe.
Mhm.
To już by idealny stan by był, nie? Taki, do którego zmierzamy gdzieś tam.
<laughs> No tak, idealny stan, do którego zmierzamy, czyli gdzieś do nieba, nie? Do Boga. I tak bardzo mi się skojarzyło to, co powiedziałeś, że, że ta, z tej studni aż się wylewa, bo Tomasz z Akwinu tak mówił, nie? Że, że bonum est diffusivum sui, że się tak, tak, że się wylewa gdzieś to dobro i podobnie miłosierdzie, nie?
Nasz współbrat.
To jest, to jest coś więcej niż sprawiedliwość. To nie jest tylko szklanka wypełniona, tylko cały czas rozlewająca się gdzieś tym dobrem, miłosierdziem i tak dalej. A mówię o tym dlatego, bo Trójca Święta jest jedną wielką relacją, można powiedzieć, nie? Że, że między Ojcem i Synem i Duchem Świętym jest cały czas cały czas relacja, nie? Cały czas relacja. I w niebie będzie cały czas relacja.
I my przez naszą relację z Bogiem wchodzimy w to. Wchodzimy w Trójcę Świętą.
Tak, a trójcę myślę, że już możemy zostawić, bo coś czuję, że ten temat może się jeszcze pojawić w naszej, już w trochę innym wydaniu, ale w następnej dyskusji.
O.
Tutaj nie wiem, nie pamiętam teraz, z kim z was będę mieć okazję, albo nie będę mieć okazji rozmawiać, ale tutaj jeszcze z braćmi na pewno w następnym którymś z odcinków będziemy dyskutować o tym
Mhm.
No to, to poważnie.
temacie.
Tak, a przy jakim odcinku?
No, będziemy. Oj, to będzie najbardziej abstrakcyjny z najbardziej abstrakcyjnych.
Bez czego? No to bez czego?
Właśnie bez niczego. Będziemy mówić o nic, nicości w niczym, czy odmień to sobie jak wolisz.
<laughs> Bez niczego.
Słuchajcie, dzięki bardzo za, za tą rozmowę, bo no, świetnie wyszła się naprawdę z każdą rozmową. Z wami dowiaduję szczerze coraz to nowych rzeczy, które, o których wcześniej nie wiedziałem, także dzięki bardzo.
Dzięki.
Dzięki, ja w takim razie będę czekać na ten odcinek bez niczego, bo jestem ciekaw aż, co tam,
Czekaj, posłuchasz sobie.
Ja również.
co tam powiecie.
Dziękujemy.
Dzięki.
Zostaw lajka lub komentarz.